Cześć, skompletowałem już nagrody na konkurs, którego ogłosiłem już jakiś czas temu w weekend, który rozpoczął się od wczoraj i w skrócie polegał on na tym, że wysyłacie mi na WhatsAppa, na mój numer WhatsApp. Na dole macie teraz ten numer przez chwilę oraz będziecie go mieć na stałe w opisie do tego materiału. Wysyłacie mi filmiki tylko i wyłącznie z Asicsem, w lesie, na drogach polnych, na kole. Nie możecie wysłać mi jazdy po drodze, po drogach publicznych, bo mi to od razu TikTok zbanuje i nie będziecie mogli mieć jak największej ilości lajków. Jak już konkurs się skończy, 16 listopada w niedzielę o północy, no to będziemy liczyć wasze lajki pod filmami. No i tym razem mamy trzy miejsca, które wynagrodzimy. Pierwsze miejsce, które filmik zdobędzie najwięcej polubień pod tym filmikiem na naszym TikToku, dostanie kask, od którego dostaliśmy od firmy ASIX. Gogle są od nas, IMX Sunday za 159 zł oraz rękawice w rozmiarze na przykład mamy tu M. Myślę, że spokojnie ASIX nam wymieni rozmiary pod osobę, która to wygra. To jest za pierwsze miejsce. Za drugie miejsce już dobrze widzieliście ten stojak, jakościowo bardzo dobry. Jest tu miejsce na jakieś narzędzia. Tutaj do góry jest taka ala antypoślizgowy materiał. Stawiamy sobie tutaj na koziołek krosika i odpoczywamy sobie bądź go serwisujemy. Bardzo fajna też nagroda od Asixa. I za trzecie miejsce stoję na bardzo fajnym dywaniku. My też takiego dostaliśmy i za każdym razem, kiedy będziemy na torze, będziemy używać i stojaka oraz dywanik. Więc dywanik na pewno Wam się przyda. Mam nadzieję, że będzie wykorzystywany na torze. To za trzecie miejsce. Wysyłajcie, już ponad 30 filmów jest wrzuconych w naszym TikToku. Czekamy na zgłoszenia. Pamiętajcie, WhatsApp, mój numer telefonu ponownie macie na dole. Wysyłacie mi swój filmik, tylko jeden, którego wrzucam, nie że ja wybieram za Was. Pamiętajcie, bezpieczeństwo w kasku, gdzieś na jakichś polnych drogach. I co najważniejsze, musicie mi podać na WhatsAppie w wiadomości swoje imię oraz jaki model Asixa dokładnie. Więc czekamy na zgłoszenia do 16 listopada. Nagrody czekają.